Ale zaraz, to mam się w ogóle nie opalać, czyli co, skąd mam wziąć sobie tą witaminę D? I to faktycznie jest problem, dlatego że generalnie tak naprawdę to osiemdziesiąt procent witaminy D to my pobieramy tak naprawdę z tej witaminy, która powstała pod wpływem promieniowania słonecznego. No ona jest konieczna, bo jeżeli nie ma witaminy D albo jest obniżony poziom, to mamy albo osteoporozę, na przykład u kobiet to jest jedno, to jest jedno z częstszych, mamy krzywicę u dzieci, teraz właściwie już tego się nie obserwuje, prawda, bo mamy substytucję witaminy D.
Mhm.
E, oczywiście można ją próbować uzupełniać w diecie, typu na przykład tłuste ryby, jakieś jajka, masło, mleko, tylko proszę pamiętać, że żebyśmy uzupełnili w diecie, to trzeba zjeść dziennie dwadzieścia tam jajek albo osiemdziesiąt litrów mleka wypić, więc to jest w ogóle kompletnie odrealnione.
Mhm. Czyli co, suplementacja tabletkami?
Znaczy przede wszystkim najpierw trzeba zbadać poziom witaminy D, dlatego że taki poziom optymalny to jest między mniej więcej trzydzieści a pięćdziesiąt nanogramów na mililitr. Jeżeli on jest w porządku, to nic nie suplementować.
Mhm.
Natomiast to jest pierwsza rzecz, dlatego że niestety u nas jest tak, że a my mamy pory zimowe, no to damy suplementację, państwo weźmie tysiąc albo dwa, tak nie można.